Imponująco. Tak do wszystkich, jakbyście tu przyjechali, jest co pół godziny. No i oby to się na to nie nadawało, bo ja mam lęk wysokości. Siemanko, witam Was kolejnego dnia w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. E, właśnie opuszczamy nasz hotel. Jeszcze my są w Abu Dhabi, ale dzisiaj zmienimy kolejne miasto. Jademy dzisiaj do Dubaju. Z tym samym, może karta? Z tym samym taksówkarzem, co my jeździli całe dwa dni, co nas woził. Także spoko, nie musimy iść na autobus. Tak, dojechaliśmy do kolejnego hotelu. Także pan nas przywiózł, jechaliśmy jakoś godzina, zapłaciliśmy dwieście trzydzieści dirhamów, to było jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. To w sumie za sto trzydzieści kilometrów nie ma tragedii. A już wam pokazuję, jaki fajny widok mamy z balkonu, bo tu jest balkon, w tamtym my nie mieli. No wysoko trochę, no. Same wieżowce. Tu mamy w sumie jakaś niedaleko do e, tej Palmy Beach, czy jak się to tam ogólnie nazywa. E, w którą stronę to nie wiem.
Ale transfer mamy do, e, za darmo z hotelu do e, shopping center, mall i na plaża.
Na plaża, nie? O. O, no to nawet e, mamy transfer, kurczę, nie trzeba będzie z taksówka płacić, także spoko. Tego nawet nie słyszałem. A w sumie, bo ja poszłem po te torby, nie? No. Także teraz wam pokażę e, pokój. Ja dopiero w sumie my tu wleźli, także torby wszystko rozwalone. Trochę podobnie jak i w tym poprzednim. Jakieś tam biurko, telewizor. E, ale przynajmniej w tym hotelu mamy trochę więcej, e, więcej kawy, bo tam jakoś, kurczę, e, że tak powiem, hamili się tą kawą. Mamy czajnik też na kawę zrobienia, woda. E, jakieś tam szafy, które tam małe są ważne. My tu w sumie są na ile? Trzy noce, nie? No, na trzy noce, także te, te szafy to są. Się nie opłaci rozpakowywać. No i łazienka. Jak to łazienka. I ten hotel jest czterogwiazdkowy. I
Ale jest ładniejszy niż tamten.
no, i za ten my zapłacili dziewięćset sześćdziesiąt dirhamów, czyli to będzie jakieś tysiąc, kurczę, no troszkę ponad tysiąc złotych za trzy noce. No w sumie tej lokalizacji nie ma tragedii. Także tak na ta chwila wygląda, a później wam nagram, jak wygląda cały hotel yy, tam na dole właśnie. I mamy tu basen, jacuzzi, co tam jeszcze jest? Jakiś ogród, także to wszystko, no także wszystko to nagram. A i to jest jeszcze half board, bo zapomniałem wam to powiedzieć, także jeszcze mamy śniadanie i obiad, kolację. Także na śniadanie my się już nie załapali, zjedliśmy w starym hotelu, ale e, załapiemy się na e, śniadanie, na obiad, kolację.
Tak, jesteśmy na, na stacji, ogarliśmy bilety, zapłaciliśmy czterdzieści cztery dirhamy, to jest powiedzmy niecałe pięćdziesiąt złotych. To jest całodniowy bilet, także wychodzi dużo taniej, bo za taksówkę musi skasować jakieś pięćdziesiąt siedem, prawie do sześćdziesięciu dirhamów w jedna strona, to by wyszło sto dziesięć, a to my zabukowali za czterdzieści cztery, taka różnica niesamowita. A już wam pokazuję, już jedzie pociąg. I ten bilet jest na pociąg, na, na co? Na tramwaj i na autobus, nie? Ten są bilet, także spoko, możemy się poruszać cały dzień na jednym bilecie. Za czterdzieści cztery dirhamy. Na, oczywiście na dwie osoby, dwadzieścia dwa dirhamy na osobę. Także jadymy. Jadymy zwiedzaj Dubaj. Prosto ze stacji weszliśmy do tego shopping center Dubai Mall. Już my są w środku. Ani na dwór nie trzeba było wylazić. Także idziemy obejrzeć, jak ten shopping wygląda. Jeśli ktoś by chciał się zdecydować na takiego nura z rekinami w tym akwarium, to cena takiego jednego nurkowania kosztuje dziewięćset sześćdziesiąt dirhamów, to jest jakieś tysiąc złotych. Za jedno nurkowanie e, trzydzieści minut. Także troszkę drogo, kurczę. Dobra, wiecie co? Jednak zabukowałem ten, ten nurkowanie w tym akwarium. E, wyszło to taniej, bo mam certyfikat i jestem e, instruktorem, także wyszło mi to taniej. Wyszło sześćset sześćdziesiąt dirhamów, ale niestety nie mogę sam kamerować i muszę kamera tu wypożyczyć, czy ten pan mnie będzie nagrywał, czy coś tam. E, I musiałem za to zapłacić sto osiemdziesiąt, nie? Dirhamów dodatkowo. Szkoda, że nie samemu kamerkować, bo ekstra chcę kamera ze sobą wziąć, ale dobra, no nieważne, trudno. Najważniejsze, żeby do was był materiał. Także wreszcie zanurkuję z rekinami. Mam nadzieję, że są dobrze nakarmione, bo by chciał przyjechać z nogami, z rękami. Szkoda, że to jest w akwariumie, a nie ogólnie na żywo, ale od czegoś trzeba zacząć. Jakżeście jeszcze nie widzieli wodospadu w shopping center, tak już widzicie. Nawet w Dubaju wodospad mają. Jakby było mało, to jeszcze lodowisko na środku shoppingu.
Idziemy na lodowisko.
A, jeszcze czego. Ja ostatnio raz na łyżwach jeździłem jak dwadzieścia pięć lat temu.
To jest proste, nie?
No. Tak do, dosłownie wszystko tu jest. Ale z drugiej strony fajnie, bo ktoś chce przyjść na shopping, coś chce kupić, dzieci wciepnie sam i ma święty spokój. I dzieci szaleją. Boże, jak ja się cieszę, że my z tego labiryntu sklepowego wyleźli. O! I Burj Khalifa. To jest tak wielkie, że tego nawet kamerą ogarnąć nie idzie. Ale ten shopping to jest jakaś masakra. Ta nawet przejścia, znaczy wyjścia chciałem znaleźć nie idzie. Ludzie się kręcą, nie wiedzą, w którą stronę iść. Popatrz, jak to pięknie, wszystko fajnie. Ja idź! Wszystko fajnie oświetlone. Wygląda to naprawdę imponująco.
Udało nam się wreszcie od tych skrzydeł dojść, ale popatrzcie, ile tu ludzi, żeby sobie zdjęcie przy tych skrzydłach zrobić. No ja myślę, że tu jest dobre czterdzieści minut czekania. Ale popatrzcie, jakie piękne widoki. Nawet opłaciło się tu tyle kilometrów iść, żeby nagrać to. Piękny widok na Burj Khalifa w nocy. No robi to niesamowite wrażenie. No w nocy naprawdę opłaci się tu przyjść. I no, że kurczę, wszędzie full ludzi. Ale widok niesamowity. Popatrz, jaki piękny pokaz. Tak do wszystkich, jakbyście tu przyjechali, jest co pół godziny. No wygląda to cudownie. Siemanko, witam was kolejnego dnia w Dubaju. Wyjście z hotelu, taką maszyna. Dobra, my musimy się przesiednąć do czegoś innego. Bierzemy taksówkę, jedziemy tam teraz. Fajnie, ciepło, nadal ze trzydzieści dziewięć stopni jest. Dobra, powiedział, że jakieś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Mam nadzieję, że tyle będzie. Właśnie znajdujemy się w centrum Dubaju. W centrum, w centrum, koło Burj Khalifa. E, idziemy do Sky View Observatory. Będą przepiękne widoki z góry. <coughs> Mam nadzieję, że my tu e, dobrze trafili. Tak noc ten pan z taksówki tu zawiózł. Idziemy się spytać, bo tu wygląda chyba jakiś hotel, bo nie wiem, czy to tu właśnie Sky View. Fajny ten sufit wygląda. Muszę wam powiedzieć, że nie jest fanem wielkich miast, ale Dubaj wygląda naprawdę imponująco. Taką dżungla betonową, ale naprawdę te budynki wyglądają niesamowicie. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Fajnie się chodzi po takiej, czy jak się ma lęk wysokości. Tu pan chodzi po, po rantach betonowych, bo się boi po tym szkle chodzić. Śmiesznie to wygląda. Teraz idziemy najważniejsze. Zrobimy zjazd w takim szkle, na takich ala dywanach, czy nie wiem, co to tam jest w ogóle. I będzie fajny widok na cały on, na całą ta panorama, bo to jest cały taki tunel oby w szkle, także idziemy. W sumie dobukowaliśmy to dwadzieścia pięć dirhamów. Jakiś tam, kurczę, nie wiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć złotych za osoba, także w sumie nie ma drogo. Ja już to myślę, że to otwarte. To tam muszę zjechać.
Fast? No.
No, to jest wolno. Teraz wam pokażę drugą część od strony Burj Khalifa. Widoki naprawdę piękne. Cała panorama Dubaju. Dobra, ten slajd to nie był jakiś mega super. Yy, jakoś tak szybko się za dwie sekundy.
Dwie sekundy.
No ja myślę, że to będzie kurczę jakieś długie, tak jakimiś tunelami pojedzie, a to taki zjazd, szczerze mówiąc, szału nie ma, dupy nie urywa, że tak powiem.
Idziemy na kawę albo coś.
No idziemy po te zdjęcia, nie?
Możesz obejrzeć.
Obejrzymy, jakie zdjęcia mają, bo tam nam robili zdjęcia. E, przynajmniej może zdjęcie ciekawe wyszło, bo tak to ani nie mogę nagrywać, bo musiałem ta, e, ten dywan zaczarowany trzymać dwoma rękami, żeby na nim zjechać. Naprawdę myślałem, że to będzie coś fajniejszego, także szczerze nie polecam. Jeszcze aby ktoś potrzebował więcej adrenaliny, to jest takie coś, możecie się y, przypiąć wziąć lina i przypinają was do rurki i tak się w sumie naciągacie i tam takie zdjęcia wam robią. I no i to strasznie, wiele to kosztowało? dwieście pięćdziesiąt?
czterysta coś.
czterysta! No, czterysta dirhamów, także masakra. czterysta to jest czterysta dwadzieścia złotych jakaś za jedna osoba.
To jest sto euro.
No sto euro, no ale sto euro za takie wiszenie. No i oby to się na to nie nadawało, bo ja mam lęk wysokości.
Coś niesamowitego.
Idź. Dzięki wielkie.
Ja by tak sobie pomyślała.
Ja nie, co ty. Ja już wolę z tym rekinem zanurkować, czuję się pewniej.
No, no, no,
E, znajdujemy się w shopping center, bo idziemy właśnie na te nurkowanie i podeszliśmy do takiego miejsca, kam pan sprzedawał herbata. I jak tu będziecie, to se uważajcie, jak idziecie, bo chciał nas naciągnąć na trzy paczki herbaty i nie zgadniecie, ile on za to chciał. tysiąc dwieście dirhamów to jest trzysta euro. sto euro za paczkę herbaty. Miało być jakieś od niższego ciśnienia, od spania, od tam jeszcze nie wiem czego. Także masakra jakoś. Ja nie wiem, czy oni myślą, że my są jakieś jelenie albo co. Jeszcze takiej herbaty drogiej to w życiu nie widziałem. trzysta euro za herbata. Masakra. Mexican Wings. Popatrzcie, wczoraj to był wieczorem i było przynajmniej ze czterdzieści osób. Dzisiaj nie ma nikogo ze względu na to, że jest e, strasznie gorąco. Także abyście tu byli, e, warto tu przyjść z rana, bo nie ma ludzi, nie musicie czekać. Tyle, że wiadomo, że w nocy jest e, lepszy widok, bo e, Burj Khalifa jest fajnie oświetlona, także na pewno to wygląda lepiej. I no, że stać w tej kolejce czterdzieści osób, no to grubo. A teraz przychodzicie, robicie zdjęcie, pięć sekund i nic nie chce mi się stać w kolejce. Teraz pokażę, jak nasz hotel wygląda. Ekstra, jak tu przyszło na wieczór, bo jest fajnie oświecony i naprawdę ma fajny efekt ten hotel w nocy. Popatrzcie, są w sumie takie dwie wieże. My są właśnie w tej lewej części. Tu jest wejście do hotelu. I popatrz, jaki fajny koteczek idzie. Cii, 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 cii. Ciciuś. Kiciuś. No chodź tu, chodź, kiciuś. Ciciuś. Cześć. No cześć, ojoju. Chodź, uważaj. Cii. No kaj leziesz prosto pod koła. Co za menda. Teraz by go rozjechało. Dobra, tak się nasz hotel nazywa. Atana Hotel. No ale mnie tu jakieś auto rozjedzie. Właśnie przyjechał jakiś Mercedes. Bryki tu są naprawdę niesamowite. A teraz wam pokażę, jak on w środku wygląda. Także tak wygląda przód. Tu jest recepcja. Hotel jest czterogwiazdkowy. Tam są miejsca, w którym możecie sobie zabukować jakieś tam atrakcje. Ja właśnie z hotelu, że chcę wziąć auto, bo oglądałem na mieście i były podobne ceny, także tu mam pod hotelem, mi przywiozą auto, nie muszę nikaj jeździć, szukać tego auta. Także spoko, tam jest jakiś sklepik, no, z jakimiś srebrnym, takimi różnymi rzeczami. Możecie sobie nawet kupić e, te jej stroje tu.
No i tak wygląda ten hol. Tu jest jeszcze jeden sklepik taki z jakimiś tam pamiątkami. Także tak to wygląda. Hotel jest naprawdę fajny, ludzie są bardzo mili, co tu pracują, cały ten, wszystko ta obsługa, są bardzo pomocni, co chwila dzwonią do pokoju, czy coś potrzebujemy, czy nie. Jeśli chcecie woda, cokolwiek, wszystko wam doniosą do pokoju. Tak jest naprawdę na wysokim poziomie. Cztery gwiazdki, ale naprawdę fajnie to wygląda. Teraz wam pokażę, jak u nas basen wygląda i cały ten ogród, a ekstra tu przyszłem w nocy, żeby pokazać, jak to fajnie w nocy świeci. To ma fajny efekt, w ciągu dnia tak tego, tego nie widać. Popatrzcie, jest godzina dwudziesta, a ludzie się jeszcze w basenie kąpią i na leżakach leżą. Bo teraz jest jakieś trzydzieści osiem stopni. Pokażę wam resztę tego ogrodu. Też są strefa taka z leżakami. Ale jest tak pięknie ciepło, że widocznie chyba będzie mi się ciężko wracało do Irlandii. I to ja wiem na tysiąc procent. I tu jest w sumie wida-, widok na przód i no jest taka wielka szyba. W sumie za szybą pokorza. I tam jest przód naszego hotelu. Mam nadzieję, że mój odcinek wam się dzisiaj podobał. Także ja się już żegnam. Życzę wam miłego weekendu i zapraszam do kolejnego filmu. Pozdro!